Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i w dzisiejszym odcinku tak po prostu kończymy ligę weekendową, którą rozegrałem w jeden dzień. Pierwszy raz robiłem to w tej grze i czy wbiłem lepszy bilans niż tydzień temu? Słuchajcie, no musicie sami się przekonać. No i co mogę powiedzieć? Czas na debiut Sony Bompastor, która według mnie musi być idealna, tak po prostu musi być perfekcyjna, 4 na 4. To jest karta, ej, dobra, nie zwracając uwagi na fizyczność, to jest karta, która zaraz będzie miała prawie wszystko na 90, to jest porąbane po prostu. Mamy 11 do 4, zagra też Okafor. No i git. I Sonia będzie musiała bronić Besta albo Mbappe, zależy jak on to ustawi sobie w grze. Ronaldinho, McGeady spin, od razu podcinka na Okafora, czy będzie potężna główka? Najgorszy playstyle w tej grze. Tydzień temu nie było 14, więc 14 zwycięstw tutaj będzie czymś super. Myślę, że będzie to równe spotkanie. I spójrzcie na ruch Marchisio, on odbiera tę piłkę, on zamiast biec za nią, wraca się do obrony. No przecież, jak się nie podoba, to zrób lepiej. No słuchaj, kończę jutro kurs HTML-a i zaczynamy pisać konkurencję dla EA. Ty powiesz, że nie dam rady, ja powiem, daj mi czas. I to są właśnie te podania. A to jest brak siły. No i czerwona kartka dla Walkera, jeśli to jest faul. 1-0, gol roku, David Beckham, czy to będzie jego moment? Okafor, jego pierwszy mecz po ulepszeniu. Za słabo. Beckham. <laughs> Nie no, chciałem raz spróbować z całej siły, myślałem, że to będzie lepiej wyglądało. Serio? Wow. Ładnie klepie, no i szacunek, dobrze to zrobił. Okafor raczej do pierwszej drużyny nie wróci. Wprowadzam Martens, bo dobrze mi się nią grało i wchodzi Mbappe na szpicę. Martens. Martens, pole karne i to było najgorsze uderzenie na świecie. Zasłużona porażka, no niestety mamy bilans 11-5, co oznacza, że nie walczymy o 16, ale i tak o to nie walczyłem. Moim celem w tym tygodniu jest 14, więc no cóż, no rywal był lepszy i tutaj nie ma co kręcić. W ramach miłego przerywnika możemy otworzyć wymienną nanopaczkę fantasy za 100 FC Points i chyba mamy informa. Tak, na moje konto trafi 20-30 tysięcy, więc co mogę powiedzieć? Jestem zadowolony, nic więcej nie oczekiwałem. Chyba że tu jest gwarantowany inform. Mam wrażenie, że jest tutaj gwarantowany inform, bo chyba zawsze z tej <laughs> paczki trafiam. No nic. Aha, znowu eksperyment? Nie, nie. Dobry rywal był, no niestety nie byłem w stanie go pokonać. W limitach globalnych jest moja ulubiona super paczka. No tydzień temu trafiłem z niej Konatę, udało mi się zarobić pieniądze, jako że to czuję. Jako że chcę budować budżet na jakąś niesamowitą kartę, musimy to otworzyć i musimy trafić tutaj złotą kartę. No cóż, Pop, a razem z nią Endler. Dobrze, Future Starsy na środku obrony, Milota na napadzie, Maldini. No wiecie co, wypada to wygrać. On chyba pomylił skład, on myśli, że gra Puchar FUT Fantasy i wyjdzie przy 0-0. No oczywiście. Obyś nadepnął na Lego. Czas na 3 zwycięstwa z rzędu. Dobra, nie pokazujemy mu składu. Skoro nie chce patrzeć na skład, to nie patrzmy. Sawa, Zizou, Smith, Bompastor próbuje odebrać piłkę Rodman. Też tutaj karta Future Stars na pewno.
Ty. Spokojnie, kolego, może Futre. Boom. Ronaldinho. Nice, 1-1. Futre, no lepiej podciąć tego nie mógł. Ronaldinho! Co to za technika, przyjacielu? Bompastor, proszę. No Van Dijk będzie szybszy w tej sytuacji. Brian. Brian ma już bramkę w tym spotkaniu, ma drugą. Lukaku, no kurde, wbiegnij w tę piłkę, przyjacielu. Nie było spalonego, Lukaku! No wygrał główkę, tylko no siła do cholery jasnej, siła niech tu będzie, ludzie! No i David Beckham, kto jak to on musi podać tak piłkę Romelu Lukaku. Zabrakło jego nadzwyczajnego przyspieszenia w tej sytuacji. Beckham, podanie! Nie ma spalonego, 2-2, ja pierdzielę. Ale jeszcze musiał to zablokować z pierwszej. Lakaka! O to chodzi. Potężny Romelu. Dobitka. Ależ tempo. Bayern przegrywa? No nie gadajcie. Kevin bezpośrednio poprzeczka. Coś mnie strzeli. Ronaldinho jest! Jak dobrze, że poleciał w drugą stronę, bo nie ukrywam, ja chciałem strzelać w środek, w ostatniej chwili zmieniłem ten kierunek. Brawo Laurent Blanc i dlatego on tu jest! Nie ma, leci Okafor, Okafor! Zajebiście się rzuciłeś Czech mu pod nogi, no gratulacje! Okej, dobrze! Jednak Kevin naprawdę, no ma te momenty. Może nie wykorzystuje jego potencjału w każdym meczu, ale teraz to jego mocne podanie zrobiło nam wszystko. Nie no, z tym lewym to dało... On mógł być grywalny, gdyby momencik, bo... Co jest z tymi bramkarzami? Jak? Po prostu jak można w takim momencie się rzucać? To jest przykre po prostu. Co ja mogę zrobić więcej? No ja nim wybiegam. Żeby on wbiegł w tę piłkarkę. Dobrze rozklepane, mimo że wydawało mi się, że robię wejście w dobrym momencie. Timo Werner. Czech. Timo! Dobrze, Czech i karny. Werner! Jednak źle wyczułem, jest 7-4, mamy jeszcze minutę, by wrócić. Ale może to się uda. Niestety Koson. Naszym przerywnikiem będzie Saul. Wraca George Best do pierwszej minuty. Ronaldinho już może sobie odpocząć, nie będziemy go marnować. Walcząc o 14 zwycięstw. Mia i. Cokolwiek miałoby to znaczyć. W porządku, w porządku. Werner, Ronaldinho. O proszę, Ronaldinho szybko znalazł sobie nową drużynę. Czy mi się wydaje, czy są dropy klatek? Tak. No nic, może uda się tutaj jakoś doprowadzić do rage quitu, ale niestety co chwilę będzie mi się zacinał ekran, bo tak. Boniface! <laughs> Jakie to jest idiotyczne! No i to jest Casillas, proszę. To był power shot, to oczywiście, że tak. Oho! No i tutaj Carlos Alberto, niestety Sonia Bompastor nie dała rady.
Futre. Tak? Niemożliwe, przelobowałem 2-1. Futre, oby siadło. Doskonale, 3-1. No muszę tutaj strzelać najszybciej jak to możliwe. Jestem wnerwiony. To nie są warunki, w których się gra w tę grę. No przepraszam, ale to jest nieporozumienie, by nagle po prostu tak gra wyglądała. Uwaga, Best! No niestety bramkarze nie potrafią grać 1 na 1. Futre, przyjęcie, strzał 4-2. Boniface, pole karne, dobrze, 5-2. Mam nadzieję, że koniec, dobra. 12-6 i można zrestartować tę grę. Mam taki sam bilans jak tydzień temu, więc okazuje... O, kolejna ewolucja, ale może jakaś paczuszka, coś takiego? 3 razy 83, to nie brzmi źle. Trochę się tego uzbierało, dlatego otwórzmy 3 razy 83, to powinno mi zagwarantować informa. Boże, the hall. Paczka 84 plus da nam znów Argentyńczyka, a tym razem środkowy obrońca. Okej. O, dobrze, wystarczyło trochę ponarzekać na tę grę i trafiamy tę ciekawą kartę z Girony. Jest to Jan Coto. Bardzo fajne statystyki, tak naprawdę, no kolejny obrońca. Takie 100 tysięcy około. No to co? 12-6, dwa mecze do końca, dwa gładkie zwycięstwa, tylko o tyle proszę. Okej, zobaczmy, kim jest przeciwnik. Czy ma dobrą duszę, dobre serce. Ma odbyt zamiast serca. Casillas, Militao, dwie karty Toty, Vieira za 8 milionów. Super. To chciałem zobaczyć po brązowym składzie. Boniface, załaduj to przy słupku, No załadował przy słupku, tylko kurczę, nie o ten słupek mi chodziło. Bompastor trafiona. A trafia też do siatki Zico. Aha, nagle zaczął grać? Serio? Futre, musisz to wykończyć. Dobrze, wierzymy, 2-1. Jednak Marchisio teraz, taki piłkarz może tworzyć piękne momenty. Boniface, no. Chwila. Boże święty, ja w to nie wierzę! Kryminał po prostu. Kylian, podanie, Futre! Tak, przesuwaj się tym bramkarzem, stań nim w bramce, bo przecież tak robią bramkarze w grze, Boże. I Sawa 3-1. Noż Van Dijk nogę tam wsadź, przyjacielu. Mbappé i brawo Van Dijk, jeszcze wierzymy. Niestety no powtarzamy wynik z zeszłego tygodnia, choć przepraszam, tydzień temu miałem 13 zwycięstw, tutaj 12. Ranga piąta, no kiedyś to była norma, więc tak naprawdę powrót do rzeczywistości, przystanek pod pizzerią, 3 piki 84+, cały tydzień na to czekaliśmy, powtarzamy rangę z zeszłego tygodnia, ale wiecie, no to był eksperyment, graliśmy 20 meczów w jeden dzień, więc i tak dobrze, że ja tu jeszcze jestem. Następnie trafiamy Odegaarda, już nie będę się bawił w te duplikaty, Kimmich 88 i z trzeciego pika może jakaś przepotężna karta do pierwszego składu. No jest Robert Lewandowski do pierwszego składu w SBC. Czas na paczki wymienne, bo no cóż, no były to przykre mecze, może gra mi będzie chciała to jakoś wynagrodzić czymś mocnym, wymiennym. Bixby, panie i panowie, Bixby! Zaczynamy od karty 84, wydaje mi się, że tak samo jak tydzień temu, ale cóż, no wbijam słabą rangę, więc tak naprawdę Nie mogę nic lepszego oczekiwać. Tutaj nawet nie zwróci... To chyba Ter Stegen. Znaczy nie wiem, bo nie zwróciłem uwagi na narodowość. A jednak Sandra Panios 87 również fantastyczny traf. Dostanę za tą kartę około 13-14 tysięcy, co sprawi, że naprawdę będę mógł sensownie wzmocnić swoją drużynę po tej lidze weekendowej. Nice. Super, o to właśnie chodzi. A teraz paczka mieszanej kampanii 85+. Moim najlepszym trafem z tego jest chyba Romelu Lukaku i czy dzisiaj to przebijemy, to będzie Dania, to będzie środkowy pomocnik i to jest nieprawdopodobny środkowy pomocnik z czerwonej części Manchesteru. Christian Eriksen warty 12 tysięcy. Ty, nawet więcej jest warty, to chyba jakiś błąd. Może ludzie liczą na to, że nagle zamieni się na kartę 92. 2 razy 85. Na takie paczki czekamy, dlatego gramy 20 meczów. Karta w formie. No kurde. Wow. <laughs> 2 razy 85. Z 2 razy 85 plus. No przecież nie, nie. To teraz, tu trafiliśmy Bompastor, nie mogę narzekać. Trafiłem kartę ponad milion, który kompletnie nie czułem, by była warta 20 tysięcy, ale za to wpada do nas jeszcze Cristiano Ronaldo 86! Rord, Jamal oraz Cristiano Ronaldo. 3 karty 86, na dodatek Sauerbaum, Martinez. Jeszcze jedna paczka 10 razy 83, już zaraz żegnamy się z naszymi kozackimi zawodnikami. Czy to jest Niklas? Nie, to jest Antonio Rudiger. Trafiliśmy jego lepszą wersję, ale może ta złota będzie lepsza od czerwonej, bo ta czerwona nadaje się tylko na przepałkę, tak jak kolor na to wskazuje. Jak myślicie? Wystarczy 86%? Popełniam błąd, narzekam na tę grę, ale żeby ta gra była lepsza, trzeba wesprzeć tę firmę finansowo. Ostatnio udało się trafić Bompastor. I teraz, na zakończenie tego show, nie wiem, nawet nie wiem, co tutaj możemy trafić. Trafmy Legendary Inform, Boże święty, nie mówcie, że ja trafiłem w 14%. To będzie podwójny walkout ale to jeszcze może być Van Dijk za 4 miliony. To jest Van Dijk, to jest Van Dijk za 4 miliony. Powolutku, powolutku, drugi inform. Te karty są na samym końcu. Mówiłem, że są na Martens za 300 tysięcy, duplikat oczywiście. Więc tak, Ronaldinho, no trochę nim postrzelaliśmy, asystowaliśmy, bardzo fajny był. Ile taka przyjemność kosztuje? 8 milionów, żadna karta nie jest tyle warta w tej grze, pamiętajcie o tym. Najwięcej ile bym zapłacił za karty, nawet De Bruyne. 3 miliony 670 tysięcy. Kevin, kurczę, ja nie chcę tego robić, ja nie chcę być tak brutalny, ale ja od takiej karty oczekuję, że on zrobi śniadanie, zrobi kolację, zrobi jeszcze obiad, na spacer psa wyprowadzi. Nie wyprowadzał żadnego rywala na spacer w trakcie tej ligi weekendowej. On był. Strzelił kilka bramek, miał kilka kluczowych podań, jednak karta za 3 miliony 600 tysięcy musi być tutaj bardziej obecna. Marchisio zostaje. Marchisio tylko zostaje, bo już pół miliona na nim straciłem, jednak ja wierzę w Juventus, to jest klub dobrze zarządzany, to jest klub bramkostrzelny. Z takimi piłkarzami jak Arkadiusz Milik, Vlahović czy Chiesa są w stanie strzelić jeszcze mnóstwo bramek w następnych spotkaniach i wygrać te mecze, żeby Marchisio osiągnął ocenę 91. No od Bompastor oczekuję znacznie więcej, bo jej debiuty były tragiczne, ale to dlatego, że trafiłem na prosów. Oni wykorzystywali moje słabe zagrania. Paulo Futre zagrałem 37 meczów, 30 bramek, 18 asyst, tylko raz zabrakło jego słabszej nogi, ale ogółem Jeden z najfajniejszych skrzydłowych, których używałem. Boniface już zagrał na 61 meczów, 82 bramki, 30 asyst. On tutaj będzie, dopóki nie strzelę 100 bramek i David Beckham na nim 62 mecze, 9 bramek, 39 asyst. No poezja po prostu. I patrząc tak, porównując ceny, to wolę jednak Davida od Kevina. Wybacz, Kevin, ale nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Będziemy się żegnać tutaj z Davidem, bo będziemy szukać nowych gwiazd. Pożegnamy się z Futre i tak naprawdę ta wyprzedaż sprawi, że będę miał budżet w wysokości około, kurde, 6 milionów. Jordan Henderson, Wijnaldum. Ja to tak widzę. Drodzy widzowie, na zakończenie 10 pików 85+. Czy tu może pojawić się coś, co zmieni moje życie? Czy te piki będą lepsze od pików za FUT Champions? No, mamy już Cancelo i właściwie mieliśmy też 85, a z jednego pika mieliśmy 4 karty 84, więc jak widać nie jest trudne wskoczyć na taki poziom. Następnie Richarlison, jeden z moich ulubionych zawodników. Kartą numer 5 będzie Spicy. Oblak! <laughs> No i tak, to jest już lepsze. 88 i 86. I Ewa Pajor, ja pierdzielę. Dwie karty do końca, jest Luka Modric 87, no i tak to jest. Z ostatniego pika. Ach, Romero. Ja bardzo dziękuję wam za oglądanie, udało się to kończyć w bardzo pozytywnym stylu. Wybaczcie, że ten odcinek był krótszy, ale ze względu na to, że wyjeżdżałem, to no niestety nie byłem w stanie czegoś więcej z tego wycisnąć. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Jutro widzimy się w odcinku z gościem specjalnym, dlatego musicie wbić na kanał, bo fajnie, zabawnie, śmiesznie, dużo uśmiechu, a uśmiech jest najważniejszy. Dlatego trzymajcie się, udanego tygodnia, do zobaczenia jutro. Cześć!